Mamy 7 rano i ja właśnie zbieram się do Katowic. Jesteśmy z Barbie w samochodzie. Zostało nam jeszcze 2 godziny drogi. Ja się w ogóle spodziewałam, że do Katowic będziemy się jechać jakoś serio mega długo. Po co jadę do Katowic? Słuchajcie, jadę na otwarcie nowej strefy rozrywki. To jest taki salon gier. W ogóle dowiedziałam się o tym, że muszę tam jechać dosłownie wczoraj. Udało mi się dojechać do Katowic. Jak widzicie, makijaż mam już zrobiony. Zrobiłam go w samochodzie i nagrywałam, szpachluję się na TikToka, więc jeżeli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, to was tam zapraszam. Idę teraz z Barbie na spacer i o 13 widzimy się. Piękna katowicka pogoda. Naprawdę <laughs> wygląda tam ładnie. Jest tak zimno, w sensie strasznie nieprzyjemnie, pada deszcz, ale Barbie się już załatwiła, więc chowamy się do galerii z nią, żeby po prostu było nam ciepło i czekamy. Ja się trochę stresuję już. Ja chcę tu przyjść na sushi. Patrzcie to, ja nigdy nie byłam w takim miejscu, że sushi jeździ. Czy wy to widzicie? Tu dzisiaj jemy. Ale tego nie przemyślałam, bo ubrałam zimowe buty do galerii i serio gotuję się w nich, a czeka mnie tu jeszcze trochę godzin, więc nie, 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 nie. Przeszłam przez chwilę przez myśl, że kupię nowe buty. Zapomnij, zapomnij. Przyszłam do Zary, bo mam jeszcze 15 minut w sumie i patrzcie to, to nie ma nic różowego. Totalnie. Ja bym chciała kupić, nie wiem, różową spódniczkę, różowe body, cokolwiek takiego i serio tu totalnie nic nie ma, więc nie wiem, co ja kupię sobie na jesień. Pierwsza różowa rzecz. To jest M, to jest takie wielkie, czyli to jest jakaś oversize'owa bluza chyba. Do takich sweterków mogłabym już mieć bibusie. Jakbym tak na siłę się w to wepchała. Szczerze, to w tym momencie zaczynam się już mocno stresować. W ogóle trzęsie mi się ręka. Nie wiem, dlaczego się stresuję, ale coś jest takiego stresującego w tym wszystkim. Siedzimy sobie z Barbie w strefie dla zwierząt. W ogóle patrzcie, jakie to jest fajne. To są miseczki, jest legowisko, to jest strefa jedzeniowa i jest ona tak odgrodzona jakby takimi pleksami od innych. Chciałam wam pokazać, że obok jest taki sam boks z klatką. Gdyby ktoś chciał po prostu w takiej dużej klatce zatrzymać kogoś, ale jakaś para tam najwidoczniej dużo miłości ma właśnie w tym momencie. I przeraził mnie ten widok. Gram tutaj już dobrą godzinę i mam tyle ticketów, więc muszę się nauczyć lepiej w to grać.
Ogólnie mega mi się podoba. Jedyne co, to serio jestem trochę zażenowana tym, jak bardzo słaba jestem. Ja chcę wygrać lalkę Barbie, bo tutaj jest lalka Barbie do wygrania. Jak na razie wykorzystałam 50 zł i naprawdę mam tylko tyle ticketów. I mimo tego, że tutaj dzisiaj są tikety liczone razy dwa, to i tak raczej tej lalki Barbie dzisiaj nie zdobędę, jeżeli tak dalej będę działać, więc teraz serio będę chodziła tylko na te gry, w których można wygrać dużo ticketów, czyli zaczynamy od tej. Ej, ten chłopczyk, patrz tu, tam jest chłopczyk, który na takiej maszynie pokonuje wszystko i zabrakło ticketów. I właśnie widzę, jak pan z obsługi dokłada tikety. To jest... Ja muszę się zakolegować z tym chłopakiem. To jest ta gra, przy której przed chwilą właśnie ten chłopczyk wygrał dosłownie. On rozbił bank, musieli dokładać tikety, dlatego ja próbuję jeszcze raz. Chciałam go przekupić, wiem, że to nieładnie, ale próbowałam, ale się nie zgodził, więc ja próbuję sama. Żeby coś, ale właśnie rozbiliśmy maszynę, nie ja. Kogoś przekupiłam, ale nie powiem kogo, bo to tajemnica. Co za przepiękny widok. Patrzcie, ile tego już jest. Idę odnieść moją wygraną do samochodu. Wygrałam lalkę, udało się. Ogólnie gdyby nie to, że było razy dwa każdy ticket, no to bym jej nie wygrała, ale tak to się udało. Idę zostawić rzeczy, bo mam ich pełno i idziemy na Pink Sushi. Jakbyście mnie zobaczyli, to byście pomyśleli, że jest lato. Nic bardziej mylnego, dalej jest zimno, ale w galerii jest tak strasznie gorąco. W końcu włączyli ogrzewanie. Chyba już, tak mi się wydaje, że tam się nie dało wytrzymać. Ja się w ogóle tak spociłam grając w to. Łącznie myślałam, że wiecie, zajmie mi to maksymalnie z godzinkę takie granie, tam nagrywanie, a ja tam siedziałam 3 godziny chyba? Chyba tak, bo mamy 16. Tak, no to siedziałam tam 3 godziny i mogłam tam siedzieć i jeszcze dłużej. Serio, mega fajne to było. Następnym razem na pewno zabiorę ze sobą sporo znajomych. I w ogóle ta strefa? Strefa rozrywki, tak, ciągle zapominam. Strefa rozrywki jest w tylu miejscach w Polsce, że nie będę musiała przyjeżdżać aż do Katowic, żeby tu przyjechać ze znajomymi. Tylko tak naprawdę w każdym większym mieście to jest. Ale teraz jedzenie, marzę o jedzeniu. Czy kupowanie świątecznych ozdób to już jest ten czas, bo patrzcie, co ja właśnie znalazłam w Tigerze. To po prostu jest wszystko różowe. Nie, ja muszę coś już stąd wziąć, bo to później będzie wyprzedane. Czy to jest... To jest różowa choinka. Bierzemy taką choinkę na pewno.
Udało się, jestem na sushi i słuchajcie, przed chwilą leci różowy talerzyk. Bierzemy różowy talerzyk jako pierwszy. Test różowego sushi będzie. Różowy talerzyk. O tak. To będzie pierwsze sushi, którego spróbuję tutaj. Robimy teścik. Tutaj chyba mamy banan i nutelkę. Raz, dwa, trzy. Ja nie umiem jeść pałeczkami. Dziwne, ale chyba wolę klasyczne sushi. Ja to będę miała przybitki. Mam różową czapkę Mikołaja. Będzie idealna do dekorowania mieszkania. Mi się to kojarzy trochę ze wszystkimi świętymi. Barbie! Barbie moja najsłodsza. Bierzemy jej sweterek. Podoba ci się? Podoba ci się ten sweterek? Zobacz. Serio, biorę jej ten sweter. Jadę już do samochodu i słuchajcie, to co się wydarzyło przy kasie, to jest jakiś cud. Nie było kubków różowych, więc stwierdziłam, że w ogóle nie biorę tych kubków, bo mi się one po prostu nie podobają. I pani przy kasie powiedziała, że ma za kasą jeden różowy kubek i udało mi się i mam różowy kubek. Ta pani naprawdę była taka kochana. Ogólnie ktoś sobie odłożył ten kubek i po niego nie przyszedł. No, powiedzcie, czy ten kubek nie wygląda jak ja. Ale ja sobie po prostu to chowam do kartonu i w grudniu na Vlogmasie będziemy przystrajać mieszkanie. W ogóle chciałabym już zacząć pić z tego kubka, ale nie. Czekamy do grudnia. Ale serio, jestem taka szczęśliwa. Zapomniałam dodać dzisiaj różomanię. W sensie, w sumie to nie zapomniałam, bo pamiętałam, że mam ją dodać, ale nie miałam na to czasu, więc teraz w samochodzie będę musiała to dodawać. Siemano! Witam Was w kolejnym vlogu. Hej, to ja z przyszłości, to nie jest kolejny vlog, tylko po prostu połączone dwa, dlatego że tyle się działo, że ja w ogóle zapomniałam nagrywać. Mam nadzieję, że dobrze Wam się to ogląda. Bye! Ja właśnie jestem w Warszawie i siedzę w przymierzalni, dlatego że jestem już wykończona od rana. Patrzcie, jak ja jestem obładowana. Mam jeszcze walizkę. Dzisiaj jest event Douglasa, na który się wybieram. No i przyjechałam już rano do Warszawy, a dopiero o 15 widzę się z Emilką, bo jest ona na studiach, więc do 15 muszę sobie znaleźć jakieś zajęcie. Przyszłam do galerii, ale no przez to, że mam tyle rzeczy, to mega ciężko mi chodzi tutaj po tej galerii. Więc za chwilę jedziemy do centrum. W sensie ja jadę, a wy pojedziecie ze mną. I widzimy się z Nati, bo mega dawno się z nią nie widziałam, więc pójdziemy sobie na jakąś kawkę i później zobaczymy, co będzie robić. Po miesiącu w końcu się spotkałyśmy. Zauważyłeś, że zawsze jak się spotykamy, to mamy taką burzę mózgów, że nasze spotkania...
Tak, my po prostu zawsze się tak pozytywnie nakręcamy na jakieś projekty, na jakieś pomysły, także tak.
Tak, tak. No, a to jest super. Dopiero teraz sobie to uświadomiłam, że każde nasze spotkanie to jest gadanie.
No.
Ej, bo ja w ogóle tu będę nagrywała, tu.
Zróbmy to, zróbmy to, ty będziesz robić to, ja robię to, ty.
Ja nie wiem, dlaczego tak zawsze jest, ale jak jestem w Warszawie, to dosłownie nie mam na nic czasu i później te vlogi właśnie wychodzą tak jak teraz, czyli strasznie chaotycznie, bez materiału. Co do nagrywki, później miałyśmy jechać robić foty, ale że pogoda jakoś nie zachwyca, to chyba nie pojedziemy. Materiał nagrany, lecę z powrotem do Emilki i nagrywamy dalej, robimy foty. Mega pracowity dzień.